Hejka kochani, z tej strony Julia i dzisiaj jest to taki mega wyjątkowy filmik, ponieważ mega długo się na to zbieram. Strasznie długo się na to zbieram, żeby nagrać Wam, jakie ćwiczenia robię właśnie na swój brzuch. Pamiętajcie, żeby robić różne ćwiczenia na brzuch, nie tylko jedne i non-stop, tylko żeby było to bardziej kolorowe, aby było to bardziej efektywne, to właśnie trzeba robić różne ćwiczenia. Ja tu specjalnie wybrałam moje ulubione ćwiczenia oraz ćwiczenia, po których czuję efekty i widzę od razu. Żeby nie przedłużając, zaczynamy z rozgrzewką, czyli z zwykłymi brzuszkami. Zaczynamy.